Jaki odstęp od poprzedzającego pojazdu powinien zachować kierujący autobusem, jadąc w tunelu przekraczającym osiemdziesiąt metrów, pięćdziesiąt metrów, jeżeli tunel znajduje się poza obszarem zabudowanym, odstęp wyrażony w metrach nie mniejszy niż liczba określająca prędkość autobusu.
No i tutaj, moi drodzy, również możemy popełnić błąd, odpowiadając na pytanie, bo widzimy, że pytanie jest skierowane do kierujących autobusem, tak? A jeśli dotyczy to pojazdów o nieprzekraczającej masie do trzech i pół tony i autobusów włącznie, to ten odstęp musi być zachowany o pięćdziesiąt metrów, tak? Nie mniej jak pięćdziesiąt metrów, jeśli chodzi o tunel znajdujący się poza obszarem zabudowanym. osiemdziesiąt metrów jest to odstęp dla zespołów pojazdów i pojazdów niewymienionych właśnie w tym, w tym właśnie, że punkcie pierwszym, czyli do trzech i pół tony i autobusów, czyli wszystkich pojazdów przekraczających trzy i pół tony, tak? Więc tutaj prawidłową odpowiedzią odnośnie co do autobusów będzie pięćdziesiąt metrów.